Dawno dawno temu był sobie jeż Sonic i jego kumple. Pewnego dnia Eggman coś spieprzył i trafili na ziemię. Ale ja nie jestem królowa Alina, żeby się w narratorów bawić, więc przejdźmy do rzeczy. Oj sorki, nie chciałem w ciebie rąbnąć, ale po pięciu mocniejszych trochę mi się film orywa, nic nie szkodzi. OMG Tails to niezłe ciacho, myślę, że się zakochałam. Tak to miłość. Hej Cream, mam pytanie. Czy między tobą i Tailsem nadal coś jest? Nawet nie próbuj się do niego dobierać. On jest mój i tylko mój. A masz. No skoro tak pogrywasz, to będziemy się bić, tymczasem gdzieś indziej. Ta Cosmo to ładna dopcia Tails, musisz zdecydować, czy ją kochasz czy nie, bo jak nie to ja ją wezmę pod przygrywką, że chcę ją zabić. Stary, od niektórych twoich pomysłów to aż ręce opadają. Tak czy siak mogę się założyć, że Cosmo się kocha w Tailsie. No cóż, nie moja wina, że jestem taki seksowny. Ta zielona debilka mnie pokonała, chyba skoczę z krawężnika. Hej Cosmo, czy pójdziesz ze mną na randkę? No nareszcie spytałeś, tak pójdę. O cholera, chyba mi stanął. Tails, weź się tak nie napalaj, bo jeszcze mi zrobisz dziecko. Oj, przepraszam, stało się. No to teraz weźmiemy ślub i zamieszkamy w zasiedmiego ogrodzie. Przepraszam, ale chyba nie jestem na to gotowa. Nieźle się z tobą bawiłam, ale masz małego, żegnaj.